Tutaj też napomknę na temat komentarzy troszeczkę, które też pojawiły się już oczywiście po dzisiejszym odcinku, na temat właśnie Julii i Wojtka, czyli to, co pani powiedziała, że Julia otworzyła się na taniec, ale że prawdopodobną przyczyną tego może być właśnie sam Wojtek, ponieważ ten ich domniemany związek, jakaś relacja, która między nimi się pojawia, być może, że to miało właśnie na nią jakiś taki wpływ. Co pani sądzi o tym, ponieważ to nie jest pierwszy raz, kiedy po Tańcu z Gwiazdami rodzą się jakieś pary, prawda? Już były takie historie.
Wiesz co, może nie okiem eksperta, <laughs> ale okiem po prostu Iwony. Ja nie widzę tej relacji, żeby tam coś się między nimi zadziało. Myślę, że po prostu bardziej chyba Wojciech działał na nią jako trener też, wiesz, niekoniecznie jako mężczyzna, chyba że się mylę. O, mogę się mylić, to w ogóle nie będę zła, jak się pomylę, ale myślę, że chyba bardziej to, że wiesz, bo to jest coś takiego, że z tańca na taniec dojrzewasz, uczysz się, mało tego, otrzymujesz coraz więcej informacji na ten temat, także ja bym chyba nie doszukiwała się żadnych. Więc nie wiem, co robią poza tutaj parkietem. Natomiast, proszę Państwa, naprawdę wierzcie mi, że w tańcu bardzo często jest coś takiego, że my potrafimy się tak, wiesz, po prostu serdecznie przytulać, rozmawiać ze sobą. W tańcu jest duża bliskość i może z boku to się wydawać, że to jest bliskość mająca coś na rzeczy, a to jest po prostu taka bliskość taneczna.
Już zupełnie na koniec, przed nami kolejna edycja już wkrótce. Czego pani się spodziewa po tej, która była tak bardzo mocna?
Będzie jeszcze lepsza.
Jeszcze lepsza.
Oczywiście, że tak. Przecież to jest pewne, słuchajcie. No proszę was, ja myślę, że całe władze Polsatu wiedzą, co robią i będą takie gwiazdy, że pospadamy z krzeseł. Tak jest.